Cześć, witam serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Trenuj po 40. Mamy wieczór, w poniedziałek. Tak jak Wam mówiłem wcześniej, jak odkładamy ten trening rano, przesuwamy o 9, a może o 10, a może w południe, a może po południu, to właśnie tak to wychodzi. Tym bardziej, że ja wstałem o 4 godzinie dzisiaj rano, można to nazwać, nie w nocy. I później mieliśmy pewną rzecz do załatwienia na mieście i mnie tak zmuliło, że nie dało rady, trzeba było się chwilę kimnąć. I właśnie wstałem, powiedzmy, już jestem wśród żywych. No i trzeba zrobić trening klatki i tricepsa. No bo poniedziałek, wiadomo, Narodowy Dzień Klatki. Zobaczymy, jak to będzie. Wczoraj, czyli niedziela była wczoraj, zrobiliśmy 10,5 km. Tego shorta wrzucałem szybkim marszem z dzieciakami, więc wszystkim to dobrze zrobiło, a przede wszystkim mi. I zobaczymy, jak ta klata dzisiaj poleci. Potrzebowałem tego snu normalnie lepiej niż, bardziej niż czegokolwiek, bo spracowanie materiału. W piątek katorga nóg. Wczoraj jeszcze biegać ja nie będę, bo nie potrzeba mi biegania. Taki marsz w zupełności wystarcza do tego, żeby ten metabolizm przyspieszyć. Jest ok? Rozgrzewamy nadgarstki, łokcie, barki. Sztanga założona. Klasycznie zaczniemy od płaskiej ławki. Zobaczymy, jak tam setka dzisiaj poleci. Się okaże. Chyba mikrofon. O, ziewaczka jeszcze. Ale nie jest źle w ogóle. Dzisiaj było bardzo ciepło na dworze, patrząc, że mamy 3 listopada. Więc naprawdę nie ma co narzekać. Dobra, 40 kg założone. W sensie dwie piętnastki plus gryf, czyli mamy... O kurde! Ta pierwsza seria to będzie ciężka, w sensie zimna ławka, ale przeżyję to. Waga leci w dół cały czas, jakby coś. Zacząłem jeść mięso od tygodnia tak naprawdę i 60 deko jednorazowo i pół kilo, więc zobaczymy, jak to się przełoży na siłę w dniu dzisiejszym. Na razie taka rozgrzeweczka, rozciąganie w lewo, w prawo. Wy tego nie czujecie, ale ta klatka, te mięśnie piersiowe są mega wyciągane w takiej właśnie pozycji, czyli przekładam na prawo, na lewo i to właśnie o to chodzi w tym rozciągnięciu. Kurde, zobaczymy, jak mi to pójdzie dzisiaj.
Przypominam, że 2 tygodnie temu 7 razy zleciałem do 7 ruchów setką. To było, Boże, aż wstyd. Tydzień temu już było 9. Też wstyd. Gdyby było 29, to by było ok. Zobaczymy, jak będzie dziś. Mimo wszystko, że trzeba się dobrze rozruszać, bo cały czas jeszcze ziewam. Skręcę sobie, znaczy zdejmę od razu tutaj te dyszki. A gdzie jest jeszcze jedno zaraz? Tu jest jeden, aha, tam, dobra. Żeby ta stówka była. Powoli forma wzrasta. Tym bardziej mam nadzieję, że teraz, jak już zacząłem cokolwiek więcej jeść, bo nie ukrywam, że to jest takie trochę męczenie się, takie niedojadanie. 60 kg zrobię sobie jeszcze jedną taką delikatną, powiedzmy tam z 5 ruchów, żeby dojść do tego ciężaru właściwego, docelowego, czyli do tej setki i tamtym ciężarem już polecimy te serie właściwe. 60 kg to jest. To jest lekkie. Jeszcze. Może jeszcze 80 za 3 razy. Żeby nie było, nie? Się zaraz zmęczę i będzie ciężko. Tak czy inaczej, jest drugi miesiąc, ale wszystko się poprawiło. Spanie, nie ma jakichś tam bólów brzucha i tego typu rzeczy, w sensie bólu od przejedzenia się. Tu jakaś woda jeszcze mi została, chyba wypiję sobie to, a za chwilę będzie trzeba iść przynieść, bo nie wziąłem. Ciężko to nazwać napiciem się, nie? Dobra, zrobię 3 ruchy tą 80 i założę setkę i polecimy. Ale waga, wam mówię jeszcze raz, że jeszcze jest niższa niż była 23 października. Nie powiem wam ile, bo teraz już tak bardzo mi nie chodzi o to, żeby tą wagę gubić. Dlatego, że teraz może być sytuacja taka, że gubimy wagę, tłuszcz I budujemy mięśnie. Więc to będzie jedno w drugie wchodziło i możemy nie być zadowoleni z tej wagi, ale ze spadku wagi, ale generalnie bardzo wiele osób mi pisze, mówi na żywo, jak spotka: Boże, jak ty schudłeś. Boże, jak ty schudłeś. No, schudłem. Bardzo schudłem. Bardzo schudłem. Mamy setkę. Trochę się pokręcę jeszcze. Boże, ja się jeszcze nie obudziłem. A tu taka seria od razu będzie. Obym tylko nie podniósł mniej niż 9, bo się człowiek może zdenerwować wtedy. Nie? Na pewno. Dobra, setka i lecimy. Przypominam raz jeszcze, 9 ruchów było tydzień temu w poniedziałek. I to był maks. Możecie sobie zobaczyć. No ostatni odcinek poniedziałkowy. Wtorkowy, przepraszam. A jo, to nie ma tygodnia, patrzcie. O kurde. Kurde. O jeden raz lepiej, ale ciężko. Nie od razu Kraków zbudowano. Spokojnie. Tydzień to jest krótko od momentu, kiedy zacząłem jeść normalnie. Ja będę sobie tym ciężarem robił tą serię. Druga już na pewno będzie dużo mniejsza niż 10, więc jeszcze 4 serie oprócz tej, która była, i potem zmiana ćwiczenia. W ogóle nie jestem zadowolony. W ogóle. Jeszcze jedna seria 5 razy była i potem zrobiłem 3 serie po 8 razy 80. Lipa. Straszna lipa. Tu sobie też skręciłem 32,5 kg ma jedna hantla i będziemy robić na skosie wyciskanie hantli. Też nie wiem, czy za dużo tego nie założyłem. Zaraz się wszystko okaże. Generalnie jakby nie patrzeć, 65 kg w sumie razem mają, więc powinno iść, ale ja już kiedyś to też powiedziałem, jak jest słaby początek treningu, to cały trening idzie słabo, bo generalnie zakładałem, że ta setka pójdzie dzisiaj lepiej, ale cały czas się łudzę, że to nie przez to, że mam te ponad 40 lat i że jakoś tam wrócę do tego, mam nadzieję. Dobra, zarzucamy. Skos ustawiony na górze, siedzisko również, żeby nie zjeżdżać. 32,5 kg. O Boże, mam nadzieję, że sobie je podrzucę jakoś. O jest! Udało się. I góra. O Jezu! Lewa silnie słabsza.
Ale lipa, ale lipa. Coś ta lewa ręka mi tutaj się nie podoba, wam powiem. I to bardzo. O matko. Słabizna. Daj to spokój. Licho. Woda zatankowana. Można pić. Boże. Podejrzane. Bardzo podejrzane. Trzeba będzie ująć pewnie. Jeszcze jedną serię tym spróbuję. I tak, jeszcze jedna seria. I ściągam te piątki, bo to jest niewskazane w moim wieku. Chociaż hantle poszły w miarę dobrze. Zrobię teraz takie przenosy sztangi, co robiłem na pierwszym odcinku, może pamiętacie. To są wyciągające ruchy, wyciągacie klatkę, rozciągacie, o, może to. 22,5 kilo. O Jezu, nie wiem, czy to będzie dobry ciężar, ale generalnie zobaczcie, tak jak to robiłem, może pamiętacie, i do tyłu, i do góry. I tu spinacie klatę. I dwa. Na dole wyciągacie. Tu. I góra trzy. Na dół. I tu spinacie. O Boże. Jeszcze jeden. Jest pięknie. 4 serie w ten sposób, tym ciężarem i klatka na dzisiaj. Tylko tyle, dlatego że ciężki, słaby trening. Generalnie zobaczymy, jak będzie dalej. Dzisiaj za dobrze nie jest. Kończę to ćwiczenie i przechodzimy na tri. A, nie jest źle. Dobra, teraz tak. Podchwyt. Pamiętacie? Nie tak, tylko tak. Teraz jest Wiktor, więc będzie mi prościej podejść z telefonem i bardziej to pokazać. I teraz tak, lecimy. Tu pamiętajcie, tu w tym miejscu przed ramion nie ruszamy, tylko tu na dół. Tak jak teraz.
I druga ręka. Zobaczcie, tam jest 2,5 kg dołożone. Była piątka zawsze, a tam jest już teraz 5 i 2,5 na dole. Wiktor pięknie Wam pokazał i lecimy. Lewa ręka. Nie wiem, czy było 8 czy 10 przy prawej ręce, ale generalnie będę robił to po 8 ruchów. Pierwsza seria zrobiona. Lecimy dalej. Za chwilę górny wyciąg na wąskim chwycie ale to zobaczycie. Niby też wyciąg, ale ćwiczenie zupełnie inne. Jestem już troszkę podmęczony. Tam dyszkę dorzuciłem na dole, więc będziemy robić teraz inne ćwiczenie. Tu linka na rolkach, sprawdzę. Jest na rolkach, dobra. Na brzegach łapiemy. Tu zapieramy się, żeby nie uderzyć, żeby nas do tyłu nie pociągnęło. I teraz 1, 3. Takie trochę francuskie, ale takie trochę nie. O kurde, 6 chyba. O kurde. Będziecie mieli możliwość gdzieś na wyciągu, na siłowni, spróbujcie sobie to ćwiczenie na wąskim chwycie, żeby się nie łapali albo na jakichś innych tam. Wąski chwyt, prawie na prosto i w ten sposób. Zaprzeć się, tylko tu, żeby nie było ruszania przed ramionami. Przed ramionami nieruchomo tylko, a czy tu, wiadomo, o co chodzi. Więc ja sobie kończę to i jeszcze zrobimy sobie chyba Francuza. No, ostatnie. Na razie mam tutaj po dyszce, ale generalnie triceps pompowany. Trzecie ćwiczenie, ostatnie na triceps. Tam Wiktor ma sprężynę, pokaż Wiktor sprężynę. Znalazłem jeszcze swoje stare sprężyny gdzieś tu w różnych klamotach. Łapiemy i lecimy. Prawidłowo. Pa! Pa! Trzy.
10 razy. Jest pięknie. Ten ciężar zostaje. Wiadomo, że z każdą serią będzie coraz trudniej. Fajnie spompowane. Generalnie trening dzisiejszy to jest taka mała lipa. Oczywiście za momencik będziemy po tym ćwiczeniu jeszcze katować brzuch. I miejmy nadzieję, że ta sylwetka plażowa, no ale plaża dopiero, wakacje, to jeszcze trochę czasu, więc miejmy nadzieję, że uda się coś z tym wszystkim zrobić. Do tego czasu z drugiej strony nie ma co przeżywać. To dopiero półtora miesiąca treningów, tak naprawdę. Powiedzmy, że zaczynam to wszystko od nowa, więc jest ok. Ja kończę to i za momencik brzuch. Zrobimy brzuch tu na tym jednak. Triceps spompowany. Zaznaczam raz jeszcze. Pamiętajcie, subskrybujcie ten kanał, ten mały kanał, ten nowy kanał. Ciśnijcie dzwoneczek, kto tego nie robi, będziecie informowani o wszystkich nowościach na tym kanale. Mam nadzieję, że to zrobiliście w tym momencie, a jak nie, to za chwilę to zrobicie. Oczywiście dzięki bardzo, że byliście ze mną. Ja robię brzuch i jutro, ale już nie wieczorem, tylko rano, bo po prostu nic się nie chce. Lecimy z plecami i z bicepsem, ale to jutro. A teraz zapraszam Cię, Wiktorze. Oczywiście pa, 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 ja robię. Nie? Tak jest. I